Witamy na Open Eyes Economy Summit dwa tysiące dwadzieścia. Sześć lat temu zaczęliśmy projektować świat, który dziś stał się nam niezbędny. Dziś widać, że mieliśmy rację. To właśnie my, wszyscy ludzie współtworzący Open Eyes Economy, y, jesteśmy społeczeństwem przyszłości. Tegoroczny kongres odbywa się pod hasłem Wyobraź sobie. Panie profesorze, co to znaczy?
To oznacza, że powinniśmy uruchamiać wyobraźnię po to, by znajdować drogi do przyszłości. To oznacza także, że powinniśmy powstrzymać działanie, które polega na zawładnięciu naszą wyobraźnią, na narzucaniu nam sposobu myślenia. Więc wyobraźmy sobie nie tylko zagrożenie, ale wyobraźmy sobie również szansę. Wyobraźmy sobie nie tylko ograniczenia, ale wyobraźmy sobie możliwości. Wyobraźmy sobie nie tylko przeszkody, ale wyobraźmy sobie też drogi i sposoby ich omijania. To wtedy znajdziemy tę odpowiedź, którą nazywam solidarni w rozwoju.
Niektórym może wydawać się, że my na tym Open Eyes gadamy w kółko o tym samym. Otóż tak nie jest. Teraz, gdy pandemia przeorała naszą rzeczywistość, nasze marzenia paradoksalnie mogą się wreszcie spełnić. Czas na symbiocen, czas na Green Deal. Właściwą drogę, o tym jak znaleźć właściwą drogę, będziemy rozmawiali właśnie tam. Nasz coroczny wspólny dom, Krakowskie Centrum Kongresowe I C, nie wypełni się niestety w tym roku tłumem pełnych entuzjazmu ludzi. Ale za to spotkamy się bezpiecznie online w formule umożliwiającej jednoczesny dostęp do całego programu. W dodatku taki Open Eyes jest wszędzie, gdzie chcesz. Obawa przed pandemią zatrzymała cię w domowym fotelu? I bardzo dobrze. Siedź wygodnie i bezpiecznie gdziekolwiek chcesz, ale bądź z nami, bo naprawdę warto. Przez najbliższe dwa dni postaramy się wspólnie zaprojektować tutaj nowy, poprawiony po pandemii świat. Open Eyes ma to do siebie, że pokazuje świat z różnych punktów widzenia. Szczyt ma to do siebie, że jest wyższy od swojego otoczenia. Z góry wszystko lepiej widać. A w dodatku teraz Open Eyes jest wszędzie, gdzie chcesz. Dziękujemy, że jesteście z nami.
Zapraszam na Open Eyes Economy Summit do Krakowa, ale także wszędzie, bo wszędzie będzie można nas oglądać.